Cześć, witajcie w kolejnym już odcinku z gry The Last Cube na moim kanale. W poprzednim odcinku rozwiązaliśmy sobie ten poziom, których drzwi widzimy przed sobą i tym samym odblokowały nam się też kolejne drzwi, czyli kolejne drzwi zaprowadzą nas po prostu do kolejnego poziomu. Tak więc udajmy się może od razu, aby rozwiązać kolejny z dostępnych tutaj poziomów. Tak więc lewy przycisk myszy, przechodzimy przez ten portal i zobaczmy, co nas czeka też w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, czy będziemy mieli do czynienia z jakimś nowym kolorem, jakąś nową pieczątką. Nie, na razie nie, nadal jest to kolor czerwony, który, przypominam, z odcinka poprzedniego pozwalał nam niejako opadać, bezpiecznie schodzić po prostu kilka poziomów w dół. Dobra, już demonstruję o w taki dokładnie sposób. I teraz, kiedy kończą się ruchy, no to automatycznie spadamy. Dobra, pierwszy raz widzę, że mamy do czynienia z innymi sześcianami niż my sami, a to ciekawe. Dobra, tutaj sobie zjedziemy. Znowuż graficznie tutaj nieco się pozmieniało, jest nieco inny klimat, tak jak zresztą widzicie. No dobra, ale my idziemy do zagadek, tak więc nie ma na co czekać. Tylko po prostu tutaj zjeżdżamy sobie w dół. Fałszywi przyjaciele poziom się nazywa. Właśnie pewnie chodzi tutaj o te sześciany. I co, o nie mogę pod nie po prostu wjechać? Zginę od nich? Nie wiem, czy testujemy to, czy lepiej nie. Podejrzewam, że zginę po prostu. Może po prostu nie będę na razie stawał im na drodze, aby tego nie testować. Aktywujmy tą płytkę. Tak naprawdę chyba tam most się po prostu otworzył. Okej, ale tu będzie ciężko się przedostać obok niego. Nie, one nas nie zabijają, one nie są aż takie szkodliwe na szczęście, po prostu zablokowaliśmy go na chwilę. Tak więc nie ma co się aż tak bardzo ich bać w takim razie. Dobra, udajemy się tutaj niżej. To jest oczywiście ta płytka, która wszystkie naklejki, pieczątki usuwa z naszego sześcianu. Tutaj ta zapadnia, właściwie ta płytka aktywuje ten most, tylko potrzebujemy wcześniej niebieską pieczątkę. Niebieska jest tam, ale żeby dostać się do niebieskiej, musimy najpierw zburzyć ten blok. Mogliśmy to robić w odcinku pierwszym za pomocą tej żółtej pieczątki, tylko najpierw jakoś tą żółtą pieczątkę należałoby tutaj zdobyć. Tutaj jest ok, ale żeby tutaj wejść, będziemy potrzebowali prawdopodobnie pieczątki koloru czerwonego, czyli tej. Ok, a ją sobie po prostu odciśniemy od tego cube'a. Dobra, jasne, tylko teraz musimy jakoś przejść tam, aby tej pieczątki z siebie nie usuwać. Tu mamy ten materiał, jeżeli się nie mylę, który czyści wszystkie pieczątki z nas. Może zróbmy sobie z kilku stron tą pieczątkę, aby było nam łatwiej. No właśnie, tylko jak teraz przejść tam?
Aha. A, dobra, to nie czyści jednak ta substancja, tylko no już rozumiem, o co tutaj chodzi. Odbijemy sobie po prostu tą pieczątkę czerwoną tam z drugiej strony, kiedy udamy się na drugą stronę, tylko najpierw musimy odbić z prawidłowej strony tej kostki tą pieczątkę, a to jak na razie się nie udaje. W sensie, no, ta pieczątka musi być po drugiej stronie. Myślę, że rozumiecie, o co mi chodzi. Tutaj nie mam, więc muszę się ustawić nieco inaczej. O, ustawiłem się dokładnie tak samo, a nie o to tutaj chodzi. Znowuż tak samo. O, tak. Teraz będzie po dobrej stronie. Nie, chyba jeszcze nie. Czyli chyba muszę się obrócić w taki sposób. Tak, i teraz będzie z prawidłowej strony, tak? Po tej stronie. Rozumiecie, o co mi tutaj chodzi na pewno. Dobra, to więc teraz, kiedy te pieczątki zostaną nam nawet usunięte, to sobie po prostu jedną pobierzemy. Ważne, aby ona teraz znajdowała się do góry, bo tylko wtedy umiejętność specjalną aktywować możemy. Więc musimy się tutaj w dobrą stronę odwrócić, a nie zawsze to jest takie proste i oczywiste. O, udało się. No i aktywujemy umiejętność specjalną. Pobieramy pieczątkę koloru żółtego. Ok, tylko z tą żółtą też tak łatwo sobie tam nie przejdziemy. Mogłem zrobić trochę więcej tych pieczątek żółtych, byłoby mi łatwiej ją teraz tutaj <laughs> odcisnąć, że tak powiem, na tej kostce. Ważne, żeby jej teraz tylko nie stracić. Dobra, jest ok chyba. Teraz mogę się tam po prostu cofnąć, pobrać tą pieczątkę koloru żółtego w taki sposób i zniszczyć ten blok. I ostatnia pieczątka, jaka mi tutaj była potrzebna, to właśnie ta niebieska, aby móc aktywować ten most. Dobra, więc świetnie, że udało się to w miarę sprawnie przeprowadzić. O, tutaj tylko się dobrze ustawić. Zawsze mogę skorzystać z tej podpowiedzi E, jeżeli zajdzie taka potrzeba. No, chyba jej po prostu użyję tej podpowiedzi, żeby się tutaj długo nie męczyć jakoś. W taki sposób należy to zrobić. Nie. Jeszcze raz. Tak, tak, tak i tak. Dobra. Most aktywowany. Możemy przejść dalej. O, znowuż to usunie wszystkie pieczątki z naszej kostki. Mamy kolejny sześcian tutaj. Mamy też płytkę, której należałoby aktywować kolor czerwony. Tylko najpierw potrzebujemy takiej pieczątki. Ten sześcian na razie nic nie robi z tego, co widzę. Tu jest platforma do góry, tu mamy kolor czerwony. To już chyba się domyślam, co muszę z tym zrobić. Tylko najpierw się dobrze ustawić, po prostu udać się tutaj bez tej płytki. Aha, pewnie na tym sześcianie mogę sobie tymczasowo odbić, no właśnie, dany kolor na później. Teraz spróbujmy udać się po kolor żółty, ale tędy nie damy radę, więc musimy z powrotem przejść tędy. Teraz tędy.
I żółtym kolorem po prostu sobie zjechać po tej platformie. Powinno się to udać bez problemu. O, właśnie w taki sposób. Również żółty kolor sobie tutaj odciśnijmy. No dobra, czerwony mogę teoretycznie tak naprawdę już tutaj aktywować na tej płytce, mi się wydaje. Tak więc zróbmy to. Aktywujmy. Tak jest. To jest chyba czasowe. Tak jest, to zaraz się włączy. No nie zdążyłem. Mogłem użyć tego koloru żółtego, zapomniałem o tym. Tak więc jeszcze raz. Czerwona i teraz się po prostu teleportujemy szybko. Dobra, kiedy jesteśmy teraz tu do góry, to znowuż musimy czerwony kolor tutaj odcisnąć w taki oto sposób. No i aktywował nam się dalej most. Dobra, o to też tutaj chodziło. Chwilę sobie tutaj się porozglądam, jak wygląda grafika, ale idziemy dalej. Ok, mamy do odciśnięcia tutaj żółty kolor, a następnie niebieski. Niebieską pieczątkę mamy tutaj, więc możemy to zrobić praktycznie od razu. Ok, i to jest po prostu taki most, który przesuwa się z lewej do prawej. I też po tym cały czas kostka jeździ. Po tej kostce pewnie będziemy musieli sobie odcisnąć pieczątkę niebieską. Tak więc zróbmy to może od razu. Czy to będzie z dobrej strony? No, powinniśmy móc pobrać tą pieczątkę. Dobra, a tutaj musimy aktywować żółte. Jednak żółte jest tam do góry z tego co widzę. A tu potrzebujemy aktywować most. Dobra, więc musimy pobrać tą pieczątkę po prostu z naszego przyjaciela. I teraz ją aktywować na tej płytce. Zrobimy to w taki dokładnie oto sposób. Tylko że to aktywuje się czasowo, widzę. Widzę, że tu jest problem, że to aktywuje się tylko na dany czas, kiedy tylko się tu znajdujemy. I zaraz po chwili jest wyłączane, czyli byśmy musieli na tej kostce tak naprawdę z jej tutaj lewej strony odcisnąć tą pieczątkę, jeżeli dobrze to rozumiem. Właśnie, tylko dobrze się trzeba tutaj najpierw ustawić. Nie wiem, czy nie będę musiał się cofnąć tam, gdzie byłem wcześniej. No, chcę się obrócić, ale nie do końca mi to wychodzi w tą stronę, co bym chciał. Dobra, udajmy się tam z powrotem, będzie chyba mimo wszystko łatwiej. Czyli jeszcze raz pobieramy tą pieczątkę. A skorzystam tutaj z podpowiedzi, żeby tak tego czasu tyle nie tracić niepotrzebnie. I tą pieczątkę, jeżeli dobrze rozumiem, muszę odcisnąć z tej strony. I to powinno już wystarczyć, żeby on automatycznie aktywował Właśnie, no tą płytkę, tylko zrobiłem to trochę za wcześnie. Teraz. Dobra, teraz, żeby tam już zostało. O, i teraz aktywuje się na bieżąco ten most, tak więc tak naprawdę zostaje aktywny cały czas. Dzięki tej kostce. Dobra, o to też tutaj chodziło. Mamy żółtą pieczątkę. Może zróbmy ją też z kilku stron od razu, żeby było nam łatwiej. Możemy wrócić po tym moście i znowuż tą żółtą pieczątkę pewnie będziemy musieli odcisnąć na tej naszej kostce. Może zróbmy to tylko tutaj raz z boku. To powinno wystarczyć. Teraz się tutaj cofnijmy, pobierzmy znowuż niebieską pieczątkę. Aktywujmy ten most, aktywujmy go jeszcze raz. Aktywujmy go jeszcze raz. Pobierzmy sobie żółtą pieczątkę. I teraz aktywujmy po prostu tą płytkę. W taki oto sposób. Dobra, udało się. Mamy most aktywowany. Możemy udać się dalej. Dobra, tutaj po prostu sobie zjeżdżamy. Nad tym nie mam kontroli żadnej. I co mamy tutaj za kolejny poziom? Mamy czerwony most do aktywowania w tym miejscu. Tu jest płytka, a tu jest pieczątka, więc możemy to zrobić tak naprawdę od razu, jak mi się wydaje. Ale to jest też tylko czasowe. Okej. Czyli w jakiś sposób byśmy musieli zmusić tą kostkę prawdopodobnie tutaj czarną, aby ona się przesunęła w tamtą stronę. Nie wiem, czy uda nam się to zrobić po prostu z wykorzystaniem pieczątki żółtej, czy ona ma takie właściwości, czy też nie. Nie wiem, tego wcześniej nie robiliśmy. Będziemy musieli to sprawdzić, tylko najpierw chciałbym tutaj odcisnąć ten czerwony kolor, a nie do końca mi to wychodzi. Okej, udało się. No i teraz jakoś tą kostkę po prostu byśmy musieli tam przesunąć, nie? Wydaje mi się, że kolorem żółtym byśmy musieli to zrobić, albo po prostu będziemy aktywowali jakąś płytkę i to się zrobi samo. Może wejdźmy najpierw tutaj do góry, bo widzę, że tutaj jest kolor czerwony. Zobaczymy, co nam to też aktywuje. Aha, to po prostu przesunie, jak dobrze rozumiem. Czyli to zrobi za nas. Dobra, w taki sposób. Tak, i ta kostka po prostu się przesunęła i to jest na stałe już? Chyba na stałe. Czyli ten most tak naprawdę tam się aktywował, tylko że jest problem, aby wrócić w tamto miejsce, bo nie możemy teraz po prostu przez to się przedostać. Okej, a tutaj potrzebujemy kolor żółty, który nie mamy, ale mamy przecież tą pieczątkę czerwoną, która pozwoli nam, no, opuścić się w dół, tak? Pamiętacie, jak ona działa? Więc możemy zrobić coś takiego i liczyć na to, że starczy nam tutaj ruchów. No nie, niestety nie starczy nam. Więc nie o to tu... A, ale możemy przecież udać się w tamto miejsce z powrotem dzięki tej umiejętności. Tu już nam powinno starczyć kroków. Tak jest, tutaj jak najbardziej wystarczy, no właśnie. I możemy pobrać tą pieczątkę żółtą, która pewnie za chwilę nam się do czegoś przyda. No, aby aktywować chociażby tamtą płytkę.
Tylko musimy przejść tędy, a tutaj jest ta płytka, która usuwa z nas wszystkie pieczątki, więc powinienem tutaj wykorzystać tą pieczątkę czerwoną, jak dobrze rozumiem, tylko najpierw się muszę dobrze ustawić. No, nie w tą stronę. O, właśnie tak. I czy z wykorzystaniem tego po prostu uda mi się tam dostać? Nie, jestem za nisko. Więc nie o to tutaj chodziło. Okej, więc w jaki inny sposób można to zrobić? Nie mogę w tym momencie dezaktywować tego wysięgnika, no bo nie mogę się tam dostać. Pytanie, no właśnie, w jaki sposób to inaczej zrobić? No chyba, jeżeli tu przejdę, to stracę wszystkie te pieczątki, również tą żółtą, którą pobrałem, więc mija się to troszkę z celem, chyba że po prostu wtedy dezaktywuję. Okej, chyba że tutaj po prostu odcisnę sobie żółty kolor na tej kostce pomocniczej. O, z tej strony i teraz dezaktywuję ten wysięgnik, dzięki czemu będę mógł przejść. Chyba tak, chyba o to tutaj raczej chodzi. Tak, właśnie w taki sposób. I teraz tą żółtą pieczątkę będę mógł sobie już bez problemu tutaj pobrać z tego miejsca. Dobra, tak więc o to tutaj też chodziło. I teraz tą żółtą pieczątkę wystarczy, że tutaj odciśniemy, tylko nie czerwoną, a żółtą właśnie. Może skorzystam z podpowiedzi również, dobra. I aktywuje nam się tutaj tym samym most. Mamy kolejną żółtą pieczątkę, a tu mamy płytkę do aktywacji. No to po prostu musimy wykorzystać tego tutaj oto cube'a obracającego się, tylko najpierw trzeba się dobrze umieć ustawić, aby to zrobić. O, w taki sposób. On nam aktywuje ten most. Dobra, możemy się tutaj udać. Ten blok możemy zniszczyć. To jest znowuż fragment fabuły, ale tego nie czytamy tak jak ostatnio. I możemy przejść tak naprawdę dalej. Czy to jest koniec tego całego poziomu? Poszedł on nam w miarę sprawnie? Tak, jest to koniec tego drugiego poziomu. No właśnie, mamy zaliczone i tym samym aktywowały nam się tutaj jak gdyby trzecia brama, trzecie drzwi, przez które możemy udać się do kolejnego poziomu, ale ten odcinek i tak ma już około 15 minut. Ja tutaj nie będę rozpoczynał kolejnego poziomu, bo nie wiem, ile on też może zająć. Aby ten odcinek po prostu nie był za długi, to dzisiaj sobie skończymy na takim nieco krótszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zapraszam Was do subskrybowania kanału, zostawienia ocen i komentarzy. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Dziękuję bardzo za uwagę. Cześć i do usłyszenia w trakcie kolejnych materiałów na moim kanale.